Na giełdzie najważniejszy jest czas. Nieważne, że masz rację. Ważne, żebyś miał ją odrobinę szybciej niż inni. Gdy giełda w Nowym Jorku znajdowała się jeszcze w tutejszej tawernie, najlepszym maklerem była osoba, która potrafiła najszybciej biegać. Dzięki swoim talentom sprinterskim mogła najszybciej przekazywać informacje i z nich korzystać. Po ogłoszeniu Deklaracji Niepodległości przez Stany Zjednoczone, jednym z elementów, które scementowały Unię nowo powstałych, niezależnych kolonii, było uwspólnienie ich długu. Oznaczało to, że rząd zaczął gwarantować zobowiązania poszczególnych stanów, poszczególnych miast. Nie było internetu ani telewizji, dlatego ci, którym udało się dotrzeć w najdalsze zakątki kraju przed tą informacją, mogli skupować właśnie te zobowiązania za ułamek ich wartości. Chwilę potem, jak okazało się, że są one gwarantowane przez rząd federalny, czyli przez państwo, zyskiwały one kilkukrotnie na wartości. Rozwój form przekazu informacji był przeciekawy. Na statki przypływające z Europy czekało się w Stanach tygodniami. Dlatego jeżeli na północy kontynentu, w Nowej Fundlandii, zauważono już nadpływające statki, wysyłano gołębie pocztowe do innych miast, m.in. Nowego Jorku, z tą właśnie informacją. O transakcjach zawartych w Nowym Jorku dowiadywano się już pół godziny później w Filadelfii. A to wszystko dzięki kurierom, którzy wdrapywali się na najwyższe pagórki, najwyższe drzewa i za pomocą kolorowych flag i teleskopów przekazywali informacje dalej. Furorę swojego czasu zrobiła firma Pony Express. Miała sieć dystrybucji opartą na konnych przewoźnikach. Swoje stacje, powiedzmy, przeładunkowe miała co 16 kilometrów. Właśnie tyle mógł biec koń galopem bez przerwy. Wtedy wymieniano konia, czasami też kuriera i przekazywano przesyłkę dalej. W ciągu kilkunastu dni można było przekazać przesyłkę z wschodniego na zachodnie wybrzeże i z powrotem. Na tamte czasy było to nie lada osiągnięcie. Mimo niewątpliwych sukcesów jednak Pony Express nie wytrzymała wyścigu technologicznego. Przyczynił się do tego wynalazek Morsa, tego od alfabetu. Jego telegram początkowo na krótkie odległości przekazywał proste informacje. Jednak Tak się rozwinęła ta sieć, że w ciągu 20 lat druty telegraficzne oplotły całą Amerykę. Niedługo później poprowadzono również druty telegraficzne po dnie oceanu i połączono się z Europą. Dziś mamy szybki internet. Myślicie, że coś się zmieniło? Ogromną większość transakcji na rynku obecnie zawierają algorytmy. Wszystkie duże instytucje finansowe właśnie za ich pomocą dokonują transakcji. Reagują one automatycznie na zmiany ceny. Reagują też na działania innych algorytmów. Starają się także ukryć swoje własne działania. To jest taka wojna algorytmów, do której dochodzi teraz jeszcze sztuczna inteligencja. W 2010 roku doszło do tak zwanego flash crash, gdzie w ciągu pół godziny z rynku wyparowało 9 trylionów dolarów. Ogromna suma. Do dziś nie wiadomo, co konkretnie było źródłem i przyczyną tego wszystkiego. Jest dużo hipotez na ten temat. Natomiast algorytmy zaczęły nagle sprzedawać akcje amerykańskich spółek na amerykańskiej giełdzie. To uaktywniło kolejne algorytmy, które jeszcze gwałtowniej zaczęły sprzedawać. Do tego inwestorzy, widząc, co się dzieje, też wpadli w pańkę i zaczęli wyprzedawać swój portfel. Wszystko trwało 36 minut i cena odbiła i wróciła mniej więcej na wcześniejsze poziomy. Mówi się o tym, że ponad 70% transakcji na rynku zawierają właśnie algorytmy, nad którymi, jak widać, nie zawsze jest kontrola. Właśnie dlatego każda mikrosekunda ma znaczenie. Dla przykładu, kliknięcie myszą zajmuje Ci około 5000 mikrosekund. Jeżeli jesteś algorytmem i jesteś spóźniony o 5 mikrosekund, przegrywasz. Zaczęła się liczyć nawet długość kabla łącząca biuro maklerskie z serwerami giełdy. Zaczęto nawet zrywać podłogi i wydrapywać ściany tylko po to, żeby skrócić kabel i dać algorytmom szybciej informację, którą będą mogły przetworzyć. Wojna o informacje trwa cały czas. Dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, klikając przycisk na dole. Natomiast jeżeli podobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę, udostępnij ją znajomym i po więcej ciekawostek, więcej historii zapraszam Cię już niedługo.